Witam wszystkich członków TS My Friends w aktualizacji dnia 16 maja 2016 roku. Po dłuższej przerwie na ten dzień w aktualizacji dodano nowe składy, budynki, dodatki i nowe ulepszone muzeum. Więc następujące materiały to lokomotywa BGCRH elektryczny 31 mocowy za 262 uranu jako podatku za 89 milionów kasy. RHA 1 pierwszej klasy 330 pasażerów, zysk 140% za 40 kamieni. RHA drugiej klasy 340 pasażerów, 90% zysku za 443 tysiące kasy. RHA VIP 330 pasażerów, 190% za 65 kamieni i RH końcowy 340 pasażerów, 100% za 470 tysięcy kasy. Budynki to ekologiczny dom, 180 pasażerów na godzinę, 14 powierzchniowy za 1 080 000 krzemu, 1 080 000 drewna i 1 080 000 plastiku. A także ekowieża za pasażer, za materiały oczywiście, pasażerów 368 na godzinę i 15 powierzchniowy. Dodatki to cichy wiatrak, a także kontenery na śmieci. Ekologicznie oczywiście. To by było na tyle w części pierwszej. Zapraszam do drugiej. Witam w części drugiej. Tak jak wspomniałem w poprzedniej części, te kosze to inaczej recyklotron. <laughs> Także dalsze to tutaj to jest informacja o dodaniu składu do muzeum. Jaką nowość po ulepszeniu jego. Tutaj w tym jest od 1 do 6 punktów ukazujących początkujący po ulepszeniu. Zawsze gdy się nowe coś pokazuje, to zawsze jest zawsze jakie są 6 na ileś tam punktów, żeby to pokazać. I to jest tak. To, czyli poziom jest dodany jako nagroda za następny poziom.
To by było na tyle w części drugiej. Zapraszam do części trzeciej. Część trzecia, dalsze informacje o muzeum to jako ilość posiadanych składów parowych, spalinowych, elektrycznych i maglejów. Pod spodem ciekawe informacje, czyli ile co już zebrałeś. No i ostatnia, szósta informacja to własna kolekcja zebranych pociągów. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie tej aktualizacji z dnia 16 maja 2016 roku. Na następną zapraszam za tydzień. Cześć.